Witam wszystkich serdecznie, mam na imię Mikaela, jestem w zgromadzeniu sześć lat i chciałabym opowiedzieć kilka historii związanych z, z życiem duchowym. Nie, nie, nie mogę. <laughs> Witam, witam, <laughs> witam wszystkich szczególnie. <laughs> Witam wszystkich. <laughs> Nie wiem.
Nagle staje przed nią siostra, siostra zakrystianka.
Cześć! Ja jestem zakrystianka.
I po dwóch tygodniach na parafii, gdzie daję katechezy, gdzie daję katekezy, nie, jak to się mówi? Katechezy? Oh no.
Witaj. Czy Pan Bóg może przemawiać do małego dziecka? Czy Pan Bóg może do niego... Um, otra vez, perdón.
I pewnego dnia... Nie, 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 przepraszam, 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 przepraszam.
Mając osiemnaście lat, myślisz, że świat masz u swoich stóp, więc powiedziałyśmy mu, że mamy tyle planów, że jeszcze nie wiemy, na co się zdecydować. To było w roku dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące... Czekaj, w którym to było roku, bo nie wiem, w którym to było roku. W dwutysięcznym, kiedy skończyłam osiemnaście lat, w dwutysięcznym.
Witaj. Myślałeś kiedyś o tym? No, no me preparado como empezar. <laughs> Como empezar?
A właśnie tego nasza siostra jeszcze, nasza siostra, aj, w potencji. <laughs> Nasza siostra w potencji.
Zadał mi kolejne pytanie. Nie, przepraszam, znowu się pomyliłam, bo źle to zaczęłam odpowiadać, bo nie było takie pierwsze pytanie.
Często, jeśli my coś robimy, przychodzą trudności, przychodzą jakieś coś, co nam zaczyna mącić, coś, co jakieś, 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 nie pamiętam tego słowa, jak to się mówiło. <laughs> Nie pamiętam.
No, eso no era. Era dzień dobry, rodzina. <laughs> Jestem Aurorka. Y hoy les voy a contar algo. Eh, mam piżamy różowe krówki.
Czasami mamy takie wrażenie, że Pan Bóg jak nam zmienia plany, to tylko po to, żeby nam utrudnić życie. E, ale to działa wręcz przeciwnie. Tak się chyba nie mówi, nie? To działa wręcz przeciwnie.
Tak, tak się mówi.
Tak się nie mówi.
Tak się mówi?
Tak się mówi?
Tak.
To działa odwrotnie.
Kiedy ziarenko wyrosło i przemieniło się w piękny kłos, potrzebowała pomocy, żeby ściąć i potem zmłócić i potem przemienić, yy, przemienić yy, yy, Jak to się mówi? Czekaj, mam tu zapisane. Zasiać, skosić, wymłócić, zmielić, przygotować masę na chleb. Przepraszam, jeszcze raz.
Jakiś czas, jakiś czas, a. Jakiś czas, no, no, no nie będę mówić tego jakiś czas temu, nie. Powiem jak zawsze pewnego dnia.